Cześć, witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj trafiło do nas Audi A pięć. To jest który rok? osiemnasty, dziewiętnasty? dziewiętnastego roku. Serwis olejowy, filtr powietrza, filtr kabin, filtr oleju, olej i filtr kabiny znajduje się wewnątrz samochodu. Tak, Boski? A ty co tam gubiesz?
Mhm. Szukam też serwisu.
Czego?
A żebym wszedł nie tam, gdzie trzeba.
Wyjdź sobie z tego.
Wiem.
Szybki serwis daj.
Jestem szybkim serwisem.
Tak?
Mhm.
Speed serwis.
No właśnie to mówię.
No.
<laughs> Żeby jakoś przejść. Aktywacja.
No, Boski tutaj kasuje inspekcję olejową. Tutaj zanim spuściliśmy olej, została oczywiście wlana płukanka. Olej, który zastosowaliśmy, to Top, TopTec cztery tysiące dwieście. Już na rozgrzany silnik zalaliśmy Ceratec. Ceratec znacie pewnie. Wlewa się go raz na pięćdziesiąt tysięcy. To jest profilaktyczne, profilaktyczny środek, który zmniejsza tarcie i minimalizuje pierwszy suchy start w silniku.
Jest tam włączone?
Zapłon jest włączony? Jest. Także Boski sobie niech skasuje serwis. Później musimy wszystkie te plastiki wyczyścić. Tu jakieś zwierzyna pod maską buszowała. Jeszcze Wam pokażę, jak to Boski wszystko doczyści, jak będzie wyglądało pod maską. Tutaj Boskiemu się udało, bo komorę silnika wyczyściła Magda.
No.
A Boski w zamian za to poszedł e, wymieniać opony. Także wszystko jest doczyszczone, zaimpregnowane, tak. A Boski co tam robi?
Kabinę.
Brudna kabinówka była? Hmm? Hej, podejdę tam, z tamtej strony.
Jest brudna.
Nie tragiczna, nie?
No ale już taka czarna.
No ale świeży zakup auta, więc trzeba zrobić tak.
To coś zrobię.
Z węglem aktywnym.
Szkoda, że ten węgiel się nie pali.
No. <laughs>
Oh. Dokładnie tak.
Boski lubi leżeć w pracy.
No.
Dobra, w tym odcinku to już wszystko. Dzięki i pozdrawiamy.